Rzeczywiście jestem wychowankiem Radomiaka. Zaczynałem u trenera Jerzego Leszczyńskiego w klasie sportowej w szkole podstawowej numer dwa. Potem uczelnia Akademia Wychowania Fizycznego i gra w tamtejszym A Z S-ie. Gdy przeniosłem się na zaoczne, zacząłem grać u trenera Peresody w Broni. Była trzecia liga, jeszcze tam wtedy nawet dwadzieścia cztery drużyny kiedyś była tak rozbudowana ta liga. Jeszcze nie wiem, czy państwo pamiętają, grało się kiedyś trzy punkty się dostawało za zwycięstwo trzema bramkami, a minus jeden za przegraną trzema bramkami, także nie wszyscy pewnie to pamiętają. No i tam po dwóch, trzech latach gdzieś tam mnie trener Palik zauważył i dzięki, można powiedzieć, trenerowi Palikowi znalazłem się w Kielcach.
Były jakieś wątpliwości, bo chyba byłeś jednym z pierwszych ludzi, którzy przenieśli się na tej trasie Radom-Kielce.
Tak, można powiedzieć chyba, że przetarłem szlaki, bo potem sporo chłopaków moich znajomych też przeszło do Błękitnych Kielce. Między innymi tam pamiętam chyba Irek Gorczyca z Broni, czy Robert Rogala z Radomiaka, także chyba ja byłem pierwszy, który przeszedł z Radomia do Kielc. No tak, to były jeszcze te czasy, kiedy Radom z Kielcami się nie lubił. Między miastami różne tam walki, wojenki i tak dalej, no i to samo między drużynami, kibicami. Ale ja wbrew moim jakimś tam delikatnym obawom rzeczywiście jakoś bardzo szybko się zaadoptowałem, kibice mnie zaakceptowali i nie było żadnych problemów.
Ani w Kielcach, ani w Radomiu, jak jeździłeś do rodziców?
Nie, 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 nie było. Nie było żadnych jakichś tam, może jak to wiadomo, jakieś mecze spotykaliśmy się, tak, bo grał Radomiak z Koroną, Radomiak z Bronią, to zawsze się spotykaliśmy gdzieś, gdzieś w tych konfiguracjach, to może i tam kibice gdzieś tam coś tam pokrzyczeli, ale jeżeli chodzi o kibiców tutaj Korony i przyjęcie mnie, to nie mogę narzekać.
A jak szatnia przyjęła Warchoła w szatni scyzoryków?
Opowiadałem taką śmieszną anegdotkę, że troszkę tak z przymrużeniem oka Andrzej Fendrych popalał sobie i, i tak przy mnie z uśmieszkiem spytał się, nie pamiętam kogo już chyba, czy to był Leszek Borycki, mówi zapalimy warchołka, czyli chodziło mu o papierosy radomskie, tak? Także trochę tak było na wesoło, ale przyjęcie było okej, nie było żadnych problemów.
Szybko wskoczyłeś do składu?
Od razu wywalczyłem sobie miejsce na lewej obronie, tak? To generalnie to była lewa obrona, chociaż potem z czasem, jak człowiek już gdzieś tam dojrzewał, to wszystkie, można powiedzieć, pozycje obskoczyłem, włącznie z bramkarzem oczywiście. To było tak jeszcze dziwnie, że rozmowy wstępne przeprowadzał trener Palik, przyjeżdżał, żeby mnie ściągnąć do Kielc, a gdy przyszedłem, się okazało, że jest trener Hermanowicz, a trener Palik wtedy poszedł chyba do Bukowej.
Z czym ci się kojarzy Włókniarz Kietrz?
Obroniony rzut karny. Jak byłem dzieciakiem, to u trenera Leszczyńskiego, nie zapomnę tego, szukał bramkarzy, ja się oczywiście zgłosiłem, bo lubiłem się tam przewracać, wywracać, zawsze byłem sprawny, jakieś przewroty, tak, czy gwiazdy i tak dalej. Ale trener powiedział, no niestety, że jestem niewielkiego wzrostu i będę grał w polu. No i tak już zostało, tak, ale ta chęć i umiejętności, można powiedzieć, zdobyłem też wcześniej, bo w czwartej lidze broniłem na bramce, właśnie taki był zespół Postęp Łaziska, w którym graliśmy u trenera Leszczyńskiego i bramkarz nasz złamał nogę. Pamiętam, że broniłem trzy ostatnie mecze w czwartej lidze, nawet taki klub kiedyś istniał, Czarni Radom, i z tą drużyną nawet pamiętam, że graliśmy, czy z Prochem Pionki i wszyscy byli bardzo właśnie zdziwieni, że stoję na bramce, jakoś sobie radzę. Także to nie był mój pierwszy epizod na bramce w oficjalnym meczu. Ale to było, można powiedzieć, kilka lat wcześniej, sporo wcześniej, tak? No akurat ten mecz z Włókniarzem Kietrz nam się nie układał za bardzo. W pierwszej połowie, pamiętam, przegrywaliśmy jeden zero.
Bardzo słaby nasz występ i Krzysiu Pyskaty wtedy miał rzut karny właśnie, przeciwko nam oczywiście, tak? I zapamiętałem, gdzie ten zawodnik strzela. Potem stanąłem w bramce, jak już była taka decyzja, że Krzysiu dostał czerwoną kartkę. Spojrzałem tylko, w który rok strzelał, no to mówię, idę w ten sam, tak? I udało się. Idealnie strzelił mi na wysokości takiej półgórnej, nie pod poprzeczkę, nie, nie po ziemi. Najłatwiejsza piłka do obrony. Pamiętam, że sparowałem na rzut rożny, no i potem jakieś tam jeszcze trzy do pięciu minut graliśmy. Jeszcze tam jakieś miałem chyba interwencje, może nie za wielkie. No i nie zapomnę tego, jak tłum wpadł na boisko po meczu i myślałem, że się nie wydostanę, bo po prostu wszyscy kibice z zawodnikami, można powiedzieć, że mnie nakryli, zakopali i ciężko się było wydostać. Także fajna sprawa i do tej pory ludzi spotykam gdzieś tam na ulicach czy w sklepach, to zawsze wspominają tą sytuację.
Jak wspominasz tę swoją grę w kieleckim klubie?
Nie spodziewałem się, że, że, że to już będzie, można powiedzieć, dożywotnio, tak? Zaadoptowałem się, jestem tu od dziewięćdziesiątego trzeciego roku, tak? Czyli już w przyszłym roku to będzie trzydzieści lat. Także można powiedzieć, z Warchoła stałem się scyzorykiem. No i dobrze mi z tym, tak? Zostałem, założyłem tu rodzinę, mieszkam. Praca w szkole, tak? Zaczynałem w Kielcach, teraz jestem w Daleszycach, także wszystko się potoczyło, można powiedzieć, niespodziewanie. Wspomnienia z tego okresu naprawdę fajne, bo wtedy jeszcze była zupełnie inna piłka, tak? Z tamtego okresu tej korony. Do tej pory mam wielu kumpli, przyjaciół. Wtedy było wielu wychowanków. W takim czasie ja też już praktycznie stałem się tak jakby wychowankiem i do tej pory utrzymuję kontakty z zawodnikami, z którymi w tamtych latach grałem. Maciek Pastuszka, Przemek Cichoń, Jacek Kubicki, żebym kogoś nie zapomniał, tak? Czy Darek Kozubek. Chłopaki, z którymi utrzymuję kontakty, byli nawet z zewnątrz, bo atmosfera była wtedy wspaniała, czy Tomek Trestka, czy, czy Dariusz Janczak z Łodzi. Także jest kupę takich nazwisk, z którymi utrzymuję kontakty do tej pory.